Chcę jeszcze tutaj się cofnąć trochę pamięcią wstecz, a miał on miejsce w czterdziestym trzecim roku. Przebywałem wówczas u swojej babci w Toruniu i okazało się, że w tym roku na dworcu Toruń Mokre dotarły transporty z wygłodzonymi dziećmi z Zamojszczyzny i było to bardzo przerażające i traumatyczne. Polacy tam chodzili z butelkami herbaty, z jedzeniem, bo te dzieci w zamkniętym tra- transporcie, pilnowane przez wachmanów, po wielodniowej podróży utknęły tutaj w Toruniu. No i babcia również się udała tam z jakimiś napojami, z jakimś jedzeniem. No i opowiadała później po powrocie, że niektórzy z Polaków, niektórym z Polaków udało się wykupić pewne dzieci z tego transportu. No babcia nie była w stanie tego zrobić, bo była już w tym okresie ciężko chora. Zresztą warunki, w jakich mieszkała, zajmowała u prababci jeden pokój z tym chorym dziadkiem. Jeszcze ja u niej byłem na karku, powodziło, byli bardzo biedni, no bo dziadek był emerytowanym kolejarzem. Mama im co prawda pomagała aprowizacyjnie, no ale jaka to tam była aprowizacja, zawsze doskwierał głód, zawsze doskwierał niedostatek. W każdym razie zapamiętałem z tego okresu setki dzieci w transporcie, w zaplombowanych towarowych wagonach i tylko nielicznym udało się udzielić pomocy, no bo ci wachmani za grube łapówki czasami zezwalali na wykradzenie pojedynczego dziecka, no ale też nie mogli zezwolić na wykradzenie wszystkich, no bo odpowiadali za transport. Sam byłem tego świadkiem i, i, i zapamiętałem właśnie to, bo w mojej pamięci jako dziecka utkwiło, że są inne dzieci poza mną, polskie, które są zamknięte w wagonach, pozbawione rodziców i wywożone nie wiadomo dokąd. I nie wiadomo po co, no bo tego wówczas nie wiedzieliśmy.